No ale no dobrze.
Ja pana pytam, czego pan oczekuje od prezydenta?
Proszę pana, nazywać rzeczy po imieniu, a wtedy ich znaczenie y, zostanie podkreślone. Trzeba faszystę trzeba nazywać, że jest faszystą. Komunistę trzeba nazywać, że jest komunistą. I faszyzm, i komunizm w Polsce są zakazane.
A jak pan...
Wszystkie skrajne historie, które, za, które, które zagrażają demokracji w Polsce, powinny być eliminowane.
A jak pan się czuje, jak ktoś pana nazywa komunistą dzisiaj?
Dobrze się czuję, bo nie jestem komunistą.
I nie był pan nigdy komunistą.
No nie.
No proszę. No i co państwo na to?
To był komunista, ja też komunista.
Ja osobiście jestem wstrząśnięta. No po prostu to jest jakieś niesmaczne.
Niesmaczne to mało powiedziane, to jest y, oszustwo społeczne.
Związanej z podatkiem katastralnym, gdyż
Czyli nigdy pan nie był komunistą.
no nie za bardzo byłem za tym, żeby na przykład socjaldemokracja zawsze uważała, bo za tym, żeby na przykład socjaldemokracja zawsze uważała, trzeba spokojnie w ten sposób patrzeć.
Proszę państwa, ja jako pielęgniarka uważam, że to jest po prostu normalna tragedia ludzka.
W jaki sposób to jest groźne dla otoczenia i jakie są metody leczenia i zapobiegania?
Formy własności jest forma własności państwowa, prywatna, spółdzielcza. Nie zakłada. Jako partia i formacja nigdy nie określała terminu, nie, nie określała terminu, kiedy przedstawiali projekt ustawy związanej z podatkiem katastralnym, gdyż
Rozumiem. Należy cierpliwie zwracać uwagę choremu, że fakty podawane przez niego są nieprawdziwe i że my, to znaczy jego otoczenie, nie dajemy się nabrać. W ten sposób zburzymy choremu sztuczną iluzję świata wytworzoną przez jego chory umysł.
w Polsce katastra. Katastra czy katastru, jak się mówi?
Może obie formy są poprawne?
No dobra. No bardzo możliwe.